Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska prezentuje bossaInfo. Nowy, wygodny serwis informacyjny dla klientów Domu Maklerskiego Banku Ochrony Środowiska. bossaInfo to funkcjonalne widgety, które możesz dowolnie ułożyć i skonfigurować na Twoim nowym dashboardzie. Widgety możesz łatwo przestawiać, a pozostałe będą automatycznie adaptować się do nowej kolejności, położenia i wielkości. System zapamiętuje na bieżąco Twoje ułożenie widgetów. Widgety mogą mieć różną szerokość oraz wysokość, a zawartość adaptuje się do ich wielkości. Dla wykresów dostępne są dodatkowe parametry. Można ustawić interwał, pokazać wolumen oraz zmienić typ wykresu. Poszczególne widgety można włączać z wygodnego menu Dodaj widget. Widgety są interaktywne i pokazują dane w czasie rzeczywistym dla klientów z pakietem zielonym. Kliknięcie przenosi do analizy danego instrumentu, opracowania lub informacji. Poznaj i wykorzystaj bossaInfo, nowy serwis informacyjny Domu Maklerskiego BOŚ Banku. Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska. Standard dla wymagających.